Pan Robótka? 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 Pan Robótka?
Pan Robótka.
O, witajcie, miło was widzieć. Ta taśma klejąca jest bardzo podstępna. Trudno się nią posługiwać. Au! O! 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 Natomiast ta jest świetna. Nazywa się taśma maskująca. Tak, jest klejąca, ale nie za bardzo, więc łatwo ją oderwać. Tak, o, właśnie coś wymyśliłem. Zróbmy coś! Używając taśmy maskującej, stwórzmy fantastyczny wzorek. Do roboty! Weźmy kilka rzeczy z komódki. Kolorowy papier, pędzelki i gąbkę oraz taśmę maskującą. By zrobić wzorek z taśmy, taki jak ten, zacznijcie przyklejać taśmę do waszego papieru. Urwijcie długie kawałki i przyklejcie je wzdłuż kartki. Właśnie tak. Teraz naklejcie paski z góry na dół. O tak. Patrzcie, zaczął powstawać krzyżowy wzór. Gdy już skończycie, pomalujcie wzór i poczekajcie, aż wyschnie. Gdy będzie już suchy, ostrożnie oderwijcie taśmę maskującą. Widzicie? Papier pozostał jasno niebieski, tam, gdzie była taśma.
Powtórzcie to jeszcze raz, lecz tym razem niech taśma zachodzi odrobinę na miejsca, w których była poprzednio. O tak. Teraz pomalujcie kartkę innym kolorem i użyjcie do tego gąbki, by powstał inny efekt. Poczekajcie, aż wyschnie. Znowu ostrożnie oderwijcie taśmę. Jejku, wzorek wyszedł fantastycznie! Jeśli chcecie, możecie wykonać zupełnie inne wzory, takie jak ten. Po prostu puśćcie wodze waszej wyobraźni. Stwórzcie zaskakujące wzorki, używając taśmy. A gdzie podziała się ta podstępna taśma klejąca? Nie, nigdzie jej nie ma. Kształty znowu zasnęły. Czas na pobudkę! Już obudzone!
Kształty to my! Kształty to my! Kształty to my! Kształty to my!
Ja jestem koło.
Ja jestem trójkąt. Ja jestem kwadrat.
Jestem prostokąt.
Kształty to my! Ja jestem trójkąt.
Trójkąty tworzą obrazek. Ciekawe, co to będzie. Czy wiecie? To jest lis. Dobra robota, trójkącie. Czas wrócić na półkę.
O, kształty znów zasnęły. One są wspaniałe! Uwielbiam, gdy...
Tutaj Toki! Czas na minutkę! Czas na minutkę!
O, to czas na minutkę! A oto, co dziś zrobimy. To meduza z foremki. Popatrzcie, jak wspaniale wygląda z tymi falującymi mackami. Aby zrobić foremkową meduzę, potrzebujemy prostokątnej kartki papieru, kleju, papierowej foremki służącej do pieczenia babeczek, nożyczek, flamastra, różnokolorowych pasków bibuły, taśmy klejącej i białych naklejek. Nie przejmujcie się, jeśli nie macie naklejek, możecie narysować na białej kartce okręgi i je wyciąć. Czy myślicie, że zrobimy foremkową meduzę ha, w minutkę?
Nie ma mowy! Żartujesz!
Wcale nie, Toki! Robótki to poważna sprawa. Muszę być bardzo szybki, ale spokojnie, gdy skończę, to pokażę wam wszystko jeszcze raz.
Włączam zegar!
Zaczynajmy! Bierzemy prostokątny papier, składamy na pół i wycinamy ostrożnie nożyczkami kształt języka. O tak, dookoła. Uważajcie, bo nożyczki są ostre. Po otwarciu wygląda tak. Świetnie. Weźmy klej, posmarujmy. Tu przykleimy foremkę. Właśnie tak. Teraz złóżcie foremkę na pół. O tak. I wygnijcie pofałdowane końce do tyłu, by powstały usta. Witaj! Witaj! Świetnie. Weźmy białe naklejki i przylepmy je. To będą oczy. Jedno. Dobrze. Jest i drugie. Tak. Dobrze. Odwróćmy ją i przyklejmy macki. Właśnie tak. Narysujcie oczka i gotowe. Meduza!
Czas!
Było blisko, ale się udało. Tak, możecie jej używać jako marionetki. Witaj, panie Meduzo. Witaj, panie Robótko. Genialne! Możecie też użyć innych kolorów bibuły. Foremkowa meduza zrobiona w minutkę. Wy też spróbujcie. Hmm, dobry pomysł. A teraz przypomnę wam, w jaki sposób. Wróćmy do początku i spójrzmy jeszcze raz. Złóżcie na pół kartkę, wytnijcie owalny kształt, przyklejcie w środku foremkę do ciasta, złóżcie ponownie na pół i odchylcie pofałdowane końce do tyłu, tak by powstały usta.
Przyklejcie białe kółka i narysujcie oczka. Przyklejcie kolorowe paski bibuły od tyłu foremkowej meduzy, by powstały macki. Spróbujcie to zrobić w minutkę!
Cześć, panie Robótko. Zgadnij, co dzisiaj zrobimy.
O, nie wiem. Zobaczymy.
Jestem czerwony. Jestem pomarańczowy. Jestem niebieski. Jestem żółty. Jestem jasno-niebieski. To łódź podwodna.
Dobra robota! Do zobaczenia! A teraz czas na obraz! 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 Spójrzcie na to! Spójrzcie na ten rysunek farmy. Nic nie widzicie? Ten ukryty obrazek okaże się tak fajny, że będziecie chcieli go oprawić. Weźcie białą kredkę świecową, tusz, pędzelek oraz foremki. Możecie użyć dowolnych foremek do ciasta. Ten ludzik będzie w sam raz. Połóżcie go na kartce papieru i zamalujcie białą świecową kredką papier w środku. Wcale z was nie żartuję. Zastanawiacie się, dlaczego białą kredką po białej kartce? Przecież nic nie będzie widać. To jest magia, przekonacie się. Weźmy inne foremki. Na przykład tego królika i jego przyjaciółkę świnkę. Nie zapomnijcie o kocie. Miau! Jako że jest tuż przed świtem, nadal jest ciemno, więc umieśćcie księżyc i gwiazdkę na niebie. Teraz zamalujcie wnętrza wszystkich foremek białą świecową kredką. Nadszedł czas, aby ukazał się wasz rysunek, więc pomalujcie całość kolorowym atramentem. Właśnie na to czekaliśmy. Spójrzcie na to! Atrament nie wsiąka w miejsca, które pomalowaliście kredką świecową, ale pokryje pozostały papier. Tak powstanie wspaniały obraz. Spróbujcie też go wykonać i użyjcie do tego dowolnych foremek. To wspaniały sposób na stworzenie obrazka. Teraz została nam tylko oprawa. Fantastyczny! A oto kolejny sposób na stworzenie obrazu. Popatrzcie!
Wiecie już, co to będzie? To obrazek miasta nocą. Dobra robota! Widzicie? Budynki odbijają się w rzece. Fuj! Wybieram się na ryby i mam ze sobą swoją wędkę. Wow! Oraz moje pudełko. Popatrzcie! Mam też wspaniałe, wijące się, kręcące robaki, które bardzo smakują rybom. A co najważniejsze, prognoza mówi, że będzie to prześliczny dzień. O nie! Nigdzie nie pojadę. Co ja teraz zrobię z robakami? Rybom bardzo smakują, ale komu jeszcze? Eee, mnie nie. O, ależ tak! Ptaki bardzo lubią jeść robaki. Właśnie coś wymyśliłem. Do roboty! Zróbmy grę o nazwie Złap Robaka, w którą możecie grać sami lub z przyjaciółmi. Do roboty! Poszukajmy czegoś w komódce! Kolorowy papier i karton. Kolorowe wyciory. Kawałek sznurka lub wełny. Hmm, potrzebujemy piór. Gdzie one są? O, o, a, są tutaj. Dziękuję. I rzeczy do klejenia. Ha, aby zrobić naszą magnetyczną grę, taką jak ta tutaj, musimy mieć plastikowe oczka i mały magnes. Jeśli nie macie tych rzeczy u siebie w domu, możecie je kupić w sklepie rzemieślniczym. Zaraz wracam. Kupiłem! Tak, teraz położę magnes i moje oczka tu z boku, bo czas zabrać się do roboty. Musimy narysować dwa koła, jedno duże i jedno małe. Oto wskazówka. Weźcie rolkę taśmy, obrysujcie ją na zewnątrz, by powstał duży okrąg. O tak. Aby powstał mały okrąg, przesuńcie taśmę klejącą odrobinę w dół. O tak. A następnie obrysujcie rolkę wewnątrz.
Teraz weźcie nożyczki i bardzo ostrożnie, ależ one są ostre. O, wytnijcie! Teraz weźmy plastikowe oczka. Oto są. I jeśli ich nie macie, nie martwcie się, możecie je zrobić. Widzicie? Wyglądają świetnie. Ja wykorzystam te drugie. Przyklejmy je. Gotowe! Teraz musimy zrobić jego dziób. Użyjmy do tego pomarańczowego trójkąta z papieru. Możecie też pomalować biały trójkąt na pomarańczowo. Przyklejmy go. Gotowe. Witaj, panie ptaszku. O! Teraz przyklejmy pióra. Teraz weźcie wasz magnes. Będzie przyciągał metal znajdujący się w wyciorach. To magia! Przyklejcie magnes do wykonanego ptaka z tyłu jego dzioba. Właśnie tak. Przytwierdźcie dokładnie. A teraz weźcie wełnę i przyklejcie również od drugiej strony. O tutaj, używając taśmy. Za pomocą nożyczek potnijcie ostrożnie kolorowe wyciory na małe robaki. Teraz już możecie rozpocząć grę w Złap Robaka. Grajcie sami lub z przyjacielem. O! O! Zobaczmy, kto złapie więcej robaków w tym samym czasie.
Tak.
Zaczynaj! Nie, ty pierwszy. Po prostu zacznijmy na trzy.
Dobrze.
Jeden, dwa, trzy. Start! Mam jednego! Mam dwa za jednym razem! O nie! O, jeszcze jeden, to już trzy.
Ja też, ja
Ja też! Prędzej, szybciej! A! To była świetna gra! Rzeczywiście świetna! Dzięki za pomoc! Nie ma sprawy!
Ohoho! Czas na nas! Czas na nas!
O, to koniec na dziś. Mój robótkowy czas się skończył, ale wasz dopiero się zaczął. Do zobaczenia! Czas schować skarby z powrotem do pudła!
Jeśli chcecie poznać więcej pomysłów pana Robótki, odwiedźcie naszą stronę internetową, której adres widzicie na ekranie.